Szczęść Boże, kochana siostro, kochany bracie w Chrystusie Panu. Jestem teraz na adoracji i mam takie wielkie przekonanie w sercu, że Pan Jezus chce Ci przekazać przeze mnie. Mam takie przynaglenie w sercu, żeby Ci powiedzieć, kochana siostro, kochany bracie, że w Twoim życiu będą różnego rodzaju trudne doświadczenia. Ale Jezus chce Ci powiedzieć, że On będzie Ci zawsze towarzyszył w tym czasie i pragnie, żebyś kochała innych ludzi ze względu na Niego, ze względu, żebyś zawsze czyny niech Twoje wypływają z miłości do Niego, kochana siostro, bracie, z miłości do Jezusa. Pamiętaj, że Słowo Boże nam mówi, że jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Jezus, kochana siostro, bracie, będzie Ci towarzyszył w tej wędrówce do nieba przez różnego rodzaju trudne doświadczenia. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama, nigdy nie będziesz sam. Może nie będziesz odczuwała Jego obecności, ale powtarzaj w sercu te słowa: Jezu, ufam Tobie. Pamiętaj, że jest Twoim Bogiem, jest Twoim Ojcem, który wszystko może. Czasami czegoś nie będziesz rozumiała, nie będziesz rozumieć, ale pamiętaj, że On chce Twojego zbawienia, chce Twojego oczyszczenia, Twojego serca, żeby to serce było tylko dla Jego, żeby kochało tylko Jego, a z miłości ku Bogu będziesz kochał drugiego człowieka w pracy, w szkole i pamiętaj, że różnego rodzaju doświadczenia przeżywał też Chrystus. Nigdy nie złorzeczył, tylko modlił się za swoich oprawców. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Także miej te słowa w sercu. Pamiętaj, że jest Twoim Ojcem, Twoim Bogiem, Wszechmogącym, kocha Cię bardzo. Jeżeli naprawdę masz zamiar służyć Bogu, to pamiętaj, że takie doświadczenia będą towarzyszyły Ci w życiu, tylko zawsze pamiętaj, żebyś nie zapominała, nie zapominał o tym, że Chrystus będzie Ci towarzyszył w tych trudnych doświadczeniach. Także nie poddawaj się nigdy, nie wątp. Kto wytrwa do końca w Jego nauce, ten będzie zbawiony, kochani, ten będzie zbawiony. Sam Jezus do nas to mówi.
Także niech Wam Bóg błogosławi, niech uświęca Wasze serce, niech będzie czyste, niech stanie się czyste każdego dnia. Módlcie się o czyste serce, o miłość do Jezusa, o wiarę. Przymnóż nam, Jezu, wiary. Ucz nas miłości, Jezu, taką, jaką Ty miałeś. Kochana siostro, kochany bracie, także pamiętaj, że we wszelakich doświadczeniach nigdy nie jesteś sama, ale Chrystus Cię wspierać będzie. Uciekaj się zawsze do Niego w modlitwie. Przychodź jak najczęściej na adorację. On Cię kocha niesamowicie, pragnie Twego zbawienia, ale daje Cię, obdarzył Cię wolną wolą. Dlatego to Ty decydujesz ostatecznie, czy chcesz żyć z Chrystusem, Jego Słowem, czy nie. Także pamiętaj, Jezus Cię kocha. W trudnych doświadczeniach będzie Cię jeszcze bardziej kochał. Będzie blisko Ciebie, tylko nie będziesz tego odczuwała. Odczuwał może, ale On jest Bogiem wiernym. Także ufaj Mu, Jezu, ufam Tobie. Powtarzaj często w sercu. Niech się dzieje Twoja święta wola. Ty, Panie, wiesz lepiej, co jest dla mnie na tą chwilę potrzebne. Ja Cię kocham, kocham Cię w drugim człowieku, bo Ty jesteś obecny, Panie. Ty tego człowieka kochasz. Także nigdy nie odpłacaj złem za zło. Błogosław, módl się, módl się, trwaj nieustannie na modlitwie, a Bóg Cię będzie błogosławił i wytrwaj do końca. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Amen.